GTA 4 Tajemnice i ciekawostki, odcinek 11. Opracowanie i montaż wiliextreme.
Siemka, znowu na wstępie Jan i Iwona. Mam tylko takie dwie krótkie informacje do przekazania wam. Pierwsza to podziękowaliście Sardynie za ciekawostki, za co ja wam dziękuję, za to wsparcie dla niego. Chciałbym też, żebyście zrobili to samo z użytkownikiem RSX171. On wysłał mi kilkadziesiąt ciekawostek fajnych. No, zaskoczył mnie tym. Najbardziej chyba podziękujecie mu, wchodząc na jego stronę internetową, do której link tak będzie u góry ekranu. No, dzisiaj w tym odcinku będą też tylko jego ciekawostki. A druga rzecz to, no spóźniłem się, nie było w sobotę. Oczywiście wielkie zbulwersowanie z tego powodu. Powiem wam tak, ja nigdy nie obiecuję, że to będzie w sobotę. To najprawdopodobniej będzie, bo wtedy mam dosyć dużo czasu wolnego. Ale tak poza tym ciężko jest mi jednak znaleźć te kilka godzin na sklecenie tego wszystkiego. Więc najprawdopodobniej sobota, ale nigdy nie na pewno. No, miłego oglądania.
Minuta waszego czasu poszła się jebać przez to ględzenie. W ramach rekompensaty dzisiaj 4 ciekawostki, naturalnie nadesłane przez użytkownika RSX171. Pierwsza ciekawostka to banknoty z laską z okładki San Andreas. Możemy je znaleźć w barze Vlada w okolicy naszej pierwszej kryjówki. W ten jakże uroczy wieczór odwiedzimy sobie bar znanego wam sukinsyna Vlada, który dzięki mojej opatrzności gryzie już glebę. Mimo to interes nie upadł, a prowadzący go jak widać lubują się w pamiątkach z innych części GTA. Standardowo do baru da się wejść tylko w czasie misji, ale my posłużymy się trainerem do obejścia tej głupiej blokady. Sezamie, otwórz się. Tutaj widzicie mordę tego bydlaka, choć oglądanie jej nie należy do rzeczy priorytetowych. Za to dziewczynę widniejącą na banknocie każdy z was zapewne kojarzy, można ją było zobaczyć na okładce San Andreas. Widocznie zrobiła niezłą karierę, skoro jest twarzą banknotów. W tym samym barze możemy też znaleźć plakaty z Vice City. Pierwszy plakat przedstawia okolice naszej pierwszej kryjówki, a drugi widok na most z autostrady. Nieco wyżej mamy znacznie ciekawszy widok, ale nie mam pojęcia, kim jest ta dziewczyna. Ciekawostki pokazałem, teraz ten nędzny bar nie ma powodów do dalszego istnienia. Adios amigos, pierdolone ścierwo.
Trzecia ciekawostka dotyczy salonu samochodowego Grotti. Okazuje się, że nawet jeśli wsiądziemy w nim do naszego samochodu, to wskoczy nam gwiazdka poszukiwania. Wujek Staszek nie zawodzi i tym razem zaoferował mi tego kometa. Jeśli go jednak zniszczę, to wypierdoli mnie na zbity ryj z testamentu. Tak czy siak posłuży mi on do ukazania wam pewnej ciekawostki. Z pewnością kojarzycie salon Grotti w okolicach kryjówki Waldo Queen. Jeśli pożyczymy sobie z niego samochód, to policja będzie nas ścigać. Okazuje się jednak, że nawet przy wsiadaniu do własnego samochodu łamiemy prawo. Zobaczcie sami, zaparkuję samochód w salonie, wysiądę i wsiądę do niego. No żeż kurwa, za co, panie władzo? W normalnych okolicznościach darowałbym gliniarzowi to przewinienie, ale w tej sytuacji byłoby to jawnym obrażeniem samego wujka Staszka. Nie daruję ci tego, smerfie. Tak kończą frajerzy. Ostatnia ciekawostka dotyczy nietypowego pomnika anioła z widłami w Middle Parku. W Middle Park znajduje się pewien interesujący pomnik, który przedstawia anioła trzymającego diabelskie widły. Ten ogromny kontrast kwalifikuje się do nadania mu miana ciekawostki. Osobiście mam podejrzenia co do tego, że nie jest to anioł, lecz mitologiczny bóg wody Neptun, a widły, które trzyma, to tak naprawdę trójząb. Teorię tą burzą jednak skrzydła, z którymi nigdy nie był przedstawiany. Możliwe, że pomnik przedstawia zwyczajną mieszaninę religijną boga mitologicznego i anioła. Precz ze świętego przybytku bluźniercy i rozpustnice. To by było na tyle. Nie pozostaje mi nic innego jak podziękować za obejrzenie i zaprosić na kolejny odcinek, prawdopodobnie, choć nie na pewno już w tą sobotę.